So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, do was w kolejnym odcinku na kanale. W tym odcinku sprawdzimy sobie nowy pojazd, który niedługo się pojawi w GTA Online. Jest to BATMOBIL i skonfrontujemy go z Voltikiem Rocket. I tutaj będziemy w tym odcinku pomagał Keflan, który jest tutaj na sesji i w odcinku, przywitaj się.
Hej, hej.
Może na początek, ludzie, zrobimy tą konfrontację tutaj tego Batmobila z Voltikiem Rocket, dlatego że BATMOBIL ma właśnie coś takiego, takie turbo przyspieszenie. Voltik też coś takiego ma, no i zobaczymy, w którym przypadku to przyspieszenie będzie lepsze. W ogóle ten Batmobilek jest o wiele masywniejszy, nie? W ogóle zaraz sobie go jeszcze będziemy sprawdzać gdzieś na sesji, ale pomyślałem, że taki start odcinka będzie najlepszy, takie porównanie do Voltika.
No.
To czekaj, jaki jest czas? Startujemy na 3:30, ok?
Mhm.
Od razu z dopalaczem, od razu z dopalaczem. I cały czas spamuj tym dopalaczem, ok?
Okej.
Dobra, dam kamerę do tyłu. Wydaje mi się, że cię uciekam, nie?
No, i to daleko, mocno.
Dobra. Zatrzymajmy się przed metą. O, uciekam ci. Ja nie mogę. Ale ci uciekłem.
No.
Wydaje mi się, że tutaj ten dopalacz jest częstszy niż w Voltiku.
To jak?
O kurde. Ale żeś został w tyle. Nie, to jest po prostu częstszy dopalacz.
No.
W Voltiku się chyba dłużej ładuje i temu. Ale jeszcze to sprawdzimy, ludzie. Dobra, to się zatrzymiemy przed metą. Nie wjeżdżamy na metę, Keflan, jak coś. Spróbujemy w drugą stronę. Ale bez tego dopalacza. Zobaczymy, co jest szybsze tak bez dopalacza, nie? Bez tego przyspieszenia. Dobra, no tak równo jakoś, czekaj. Okej. No to na 4:50 startujemy, okej? Bez dopalacza teraz, bez dopalacza.
Okej.
Po prostu jedziemy. No to w ogóle lepiej startuje. Jak to wygląda?
To samo.
O, chyba też ci uciekam. Chyba po prostu BATMOBIL jest szybszy od Voltika, ludzie.
No.
No, uciekam ci. Uciekam. Nie no, chyba częstotliwość jest taka sama. 5.
Ta, częstotliwość jest taka sama, ludzie. Tego dopalacza. No ja myślę, że idealnie, co do milisekundy jest taka sama. Tylko że po prostu Batmobil jest szybszy i bardziej go ten dopalacz popycha do przodu. Ale ja nie mogę, jaki ten Batmobil jest w ogóle masywniejszy od tego Voltika. Patrzcie teraz. No dawaj do mety. Na tym, na dopalaczu. Cały czas używając. Ja nie mogę. No, czyli Voltik tutaj przegrywa i to bardzo z tym Batmobilem. A wydawało mi się, że Voltik go prześcignie tego Batmobila. Że on jest w ogóle od niego wolniejszy.
A mi nie.
Że Batmobil w sensie od Voltika. A tu proszę. Dobra, Batmobil tak zostawia w tyle Voltika, że to jest naprawdę masakra. Dobra, słuchajcie, to jeszcze go przetestujemy sobie na sesji swobodnej. Pokażemy w ogóle, jakie ma opcje. A to najpierw musimy wyjść z tego, z wyścigu, tak w ogóle. Dobra ludzie, my jesteśmy tutaj na sesji swobodnej. Tutaj jest, jak widzicie, Batmobil z rakietami, tutaj jest bez rakiet. Tylko że jak tutaj Keflan respi tego Batmobila z rakietami, to się tutaj <laughs> koła bugują. Ale wiadomo, że tak normalnie nie będzie. Normalnie koła wyglądają tak. Czyli czekajcie, to może weźmiemy sobie w takim razie tego Batmobila i pokażę wam, jakie ma funkcje. O, ten dopalacz to już widzieliście. W ogóle fajnie, fajnie odpala, nie? Normalnie się nim jeździ, nie? Jakby były normalne koła. To się po prostu jakoś pobagowało. Dobra, rakiety. W ogóle inaczej się strzelało rakietami. Okej, okej. L1. Mamy też działko. Oczywiście to możemy wszystko przełączać. Działko normalne, nie jakieś wybuchowe. Ja chcę wam pokazać, jak się tutaj te rakiety namierzają. Okej, już mam dwie gwiazdki. Wow! Jak to wyrzuca te rakiety, jak namierzy? O kurde, czołg.
O,
O fuck. Dobra, czyli nie jest to jakieś pancerne, tak? Chyba że jest jakaś opcja dodania tego pancerzenia. Jest czy nie jest?
jest. Ale to był dodany, nie?
Jest?
Był dodany pancerz.
Był dodany pancerz? Okej, czyli RPG-ów to na pewno nie wytrzyma.
Tak, tak.
O, chyba na ciebie namierza.
To ja, no.
Wow! <laughs> Sorry. Ale kurde, jak ta rakieta w ogóle leci, tak góra dół, nie? Że tu jest czołg? Nie, dobra. Wow, dobre to jest. Podoba mi się. Żeby na czołg nie trafił. Nie no, rakiety są mega, ale to mega cenne, ludzie. Kurde, dobre to jest. Ale nie wiem, czy ta liczba rakiet jest nieograniczona, bo cały czas nawalam tymi rakietami, nawalam. I się nic nie dzieje. Nie kończą się. Cały czas w ogóle patrzcie, teraz nimi spamię, nie?
Wiadomo.
Teraz nimi spamię, taka jest częstotliwość strzelania tych rakiet. No nie jest jakaś ona specjalnie duża.
Ale na razie to nawala mi się nie kończą. Ja nie wiem, czy to przez modyfikację jest nieskończona ilość tych rakiet, czy tak będzie normalnie. No ciekawie. Ale są mega, ale to mega celne, nie? Patrz jak tam, jo! Jeszcze na czerwono nie było. I na czerwono jeszcze się celownik nie świecił, chyba na zielono strzeliłem rakietą i od razu trafiła. Dobra, dobra jest. O, tutaj trochę tego jedzie. Ło, kurde. W ogóle tak fajnie to leci do góry i tak opada, nie? No, zobaczcie, dzięki temu, że jest taka parabola, to rakieta jest w stanie ominąć jakieś przeszkody, nie? Tak teraz to było widać. Ło, kurde. Ja pieprzę, jak ta rakieta zawróciła. Patrzcie, w ogóle te rakiety mi się tutaj odnawiają cały czas. Co wiele się nowe pojawiają. Bo patrzcie, jak ja je stąd wystrzeliwuję, ludzie. Widzicie? One niby tu są dwie. Teraz tu jest jedna. Tu jest teraz po jednej. O, i teraz niby zero. I teraz zobaczymy, co się stanie. O, i teraz znowu mam maksa. No ciekawie. Nie no, czyżby rakiety były nieskończone? Jeżeli tak, to ja kupuję tego Batmobila. Bo jest spoko, lepszy od Voltika. Już na pewno jest lepszy od Voltika pod względem osiągów, ludzie. To już na 100%. Ale to będzie mega drogie, ludzie. Nie pamiętam, ile dokładnie wynosiła cena, ale pamiętam, że była ona dość duża. Gdzieś tutaj w montażu wam dodam, ile ten pojazd będzie kosztował, bo cenę już mniej więcej znamy. A ja wam też pokazałem w odcinku z ukrytych pojazdów. Ale nie, naprawdę radzi sobie nieźle ten Batmobil. Dobra ludzie, ja już tutaj padłem. Jak widzicie tutaj ten Batmobil, no rakiety nie wytrzyma niestety. Czołg wjechał, rozwalił i koniec zabawy. Ale no naprawdę te rakiety są mega celne, Batmobil jest mega szybki. No i też mega drogi. Chociaż wydaje mi się, że to jest troszeczkę przesada ze strony Rockstara, że takie pojazdy są dodawane, nie? Tak bardzo futurystyczne. Rockstar już zaczyna za bardzo przesadzać z tymi niektórymi dodatkami. Chociaż napiszcie w komentarzu, co tak naprawdę o tym sądzicie. To jest tylko moja opinia, być może macie jakąś inną opinię. Także napiszcie w komentarzu, co sądzicie o Batmobilu, czy wam się podoba, czy go będziecie kupować. I co w ogóle sądzicie o dodaniu go do gry. My widzimy się w kolejnym materiale. Tyle w tym filmie, także do zobaczenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa! Jedzie czołg. Kurde, z kijem baseballowym na czołg. Albo z toporkiem. Chodź tu, Mendo. O kurde. <laughs> Rozwalić ten czołg. O! Ło, ho, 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 ho. Ło, dobra. Toporkiem go! Toporkiem go! Nie da rady. O kurde.
Ej, stary, ty go nie rozwaliłeś, nie?
Nie.
Pokonałem czołg toporkiem! Jak, a jakie jaja? Stary, ja rzucałem się toporkiem na ten czołg. Tak w niego nawalałem, a czołg próbował we mnie trafić, nie?
No.
I strzelał wokół siebie, nie? I sam się załatwił. Czaisz to?
<laughs> Lol.
Ale numer, nie?